Byłam dzisiaj ekspertką w oksfordzkiej debacie dotyczącej roli alkoholu w polskiej kulturze i możliwości ograniczenia sprzedaży alkoholu. Pierwszy raz brałam udział jako ekspertka w tego rodzaju przedsięwzięciu edukacyjno-profilaktycznym i muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona bardzo pozytywnie oraz zachwycona poziomem wiedzy młodzieży biorącej udział w debacie. Uważam, że debata oksfordzka jest świetną metodą przekazywania wiedzy na temat treści profilaktycznych, na temat ryzykownych zachowań dzieci i młodzieży i tego, w jaki sposób te zachowania można ograniczyć. Mam też takie poczucie, że dokonała się dzisiaj rzecz niezwykła, albowiem osoby dorosłe stworzyły przestrzeń, która jest przestrzenią bezpieczną do tego, aby dzieci i młodzież mogły nam przekazać swoje zdanie na temat kontrowersyjny, temat trudny. I muszę powiedzieć, że młodzież zachwyciła mnie poziomem swojej wiedzy. Gdybym mogła te osoby zaprosić na uniwersytet, na studia, zrobiłabym to dzisiaj. Dziękuję.